W jednym z wywiadów skomentowałeś zachowanie Natana i powiedziałeś, że podpalisz go i oblejesz go kwasem, bo obraża dobrych chłopaków, tak?
Kwas to mu się na mordę przyda.
Bo obraża dobrych chłopaków. I czy to jest argument? I chciałbym, żebyś po prostu to skomentował.
No nie chcę już teraz tego, nie chcę tego głośno tutaj argumentować, żeby po prostu nie było, że wiesz, że mi jakieś pieniądze pozabierałem, że za mocno idę, bo dostałem takie informacje, żeby za mocno nie lecieć z tym panem, żeby później nie było garzy pozabieranej albo coś w tym stylu, nie?
Wiesz, co mi się wydaje?
Ale co jest powodem? W sensie skąd ta niechęć konkretnie?
Ta niechęć, chociażby ta niechęć jest od tego, że wiesz, no nieraz ubliża rodzinie, dziewczynom, ale dobrze mówię czy nie?
Ważka, jak coś, federacja nic nie mówi, możesz lecieć jak chcesz, tylko nie rzucajcie, nie uszkadzajcie sprzętu, a mówić możecie sobie co chcecie.
Ale dobrze... Dobrze, dobra jest. Ale wiesz, o czym mówię, no tak się nie robi, nie ubliża się k***a rodzinom, dzieciom, czy tam matkom, tak? Bo no, można sobie tam
Ale jakim dzieciom, kurwa, ubliżałem?
No dobra, dobra Ważka, ale to mówisz o zasadach, mówisz, że schowasz ręce, a bijesz z partyzantami.